Dziś na kwaterze, na tak zwanej Łączce, odkryto kolejne szczątki. To szczątki pochowanych tutaj żołnierzy podziemia niepodległościowego, nazywanych dzisiaj żołnierzami wyklętymi.
Znaleźli ich.
Po co mamy zajmować się upamiętnianiem jakichś harcerzyków, którzy zapomnieli, że się wojna skończyła?
Utrzymuje zatem oskarżony, że nigdy nie stosował przemocy, a jego postępowanie zawsze było zgodne z prawem?
Tak jest, Wysoki Sądzie.
Wszelkim rozkazom będę posłuszny, a tajemnicy niezłomnie dochowam. Cokolwiek by mnie spotkać miało.
Te skurwysyny mają zniknąć z powierzchni ziemi.
Wszyscy. Nie ma dla nas miejsca w ich komunistycznej wizji kraju.
Masz ich zajebać, nie złapać. Poznajesz, kurwo, swojego kochasia bandytę?
Stać! Amnestia jest dla bandytów. A my jesteśmy wojskiem polskim.
Nie mogę, Lolo. Do nas był.
Chcecie, żeby nas wszystkich pozabijali? Nie zdołasz zmienić tego, czego zmienić się nie da.
W Polsce Ludowej nie ma przeciwników władzy.